Ten film powstał we współpracy z EA Creator Network. Serdecznie dziękuję. Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w przeglądzie dwóch najnowszych kolekcji. Ogród na stole, coś takiego bardziej do ogrodu, na patio, na taras oraz nowoczesne zacisze. Każda kolekcja ma 25 nowych obiektów i pokażę Wam je dzisiaj. Sprawdzimy, czy warto sobie kupić te kolekcje po 19,90 za jedną. A jeżeli chcecie je zgarnąć za darmo, to zostańcie do końca filmu, bo będę mieć dla Was również rozdanie tych kolekcji. I co? Wskakujemy do gry! Wyjęłam obie kolekcje i już Wam na wstępie powiem, że tylko ogród na stole ma nową podłogę. Tutaj natomiast nowoczesne zacisze ma podłogę wyjętą z podstawki. Położyłam po prostu, żebyście lepiej widzieli. Nowych tapet nie ma ani jedna kolekcja, ani druga, także jest tylko jedna nowa podłoga do trybu budowania w kolekcji ogród na stole. Ale zaczniemy sobie od nowoczesnego zacisza, 25 nowych obiektów. I ja powiedziałabym, że to nie jest mój must have. Niektóre rzeczy mi się podobają, niektóre mniej. Ta kanapa jest ok, ale bez szału. Tutaj macie też pasującą podwójną kanapę oraz pasujący fotel. Na pewno bardzo mi się podoba ten kominek. Uważam, że jest przepiękny, nowoczesny, prosty i już wiem, w którym domu go wykorzystam, w mojej nowoczesnej willi. A więc tak, na pewno sobie z tego kominka skorzystam. Mamy też takie ozdoby ściany, taką plecionkę, może to mi też się gdzieś kiedyś przyda. Ta kolekcja, no tak jak mówię, mnie nie porwała. Fajne są całkiem te siedziska, to siedzisko, ten fotel i tu macie jeszcze pasującą też ławeczkę. To może mi się gdzieś przyda. Komoda też jest ok, ale wydaje mi się, że podobną w grze mamy. Tutaj macie jeszcze stolik i jeszcze jeden taki stolik bardziej dziecięcy, bo z motywem zwierzaczków, chociaż trochę wydaje mi się, że nawiązuje do tej aktualizacji z motywami afrykańskimi, która ostatnio doszła. A, no i kochani, przypominam, że od teraz możecie korzystać z mojego kodu twórcy, robiąc zakupy na EA. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to to jest taki sposób, który Was nic nie kosztuje. Wystarczy, że przy zakupach dowolnej gry, nie muszą to być Simsy, dowolna gra od EA. Jeżeli będziecie ją kupować, możecie wpisać właśnie mój kod Carmela, Carmela, teraz Wam się wyświetla na ekranie i właśnie dzięki temu EA przekaże mały procent od Waszego zakupu dla mnie, więc to jest takie wsparcie, które właśnie Was nic nie kosztuje, a mi pomoże się rozwijać i z góry dziękuję wszystkim, którzy zdecydują się to zrobić. I nie wiem, czemu to jest w kolekcji, a nie w aktualizacji, ale okej, fajny stolik. Do pokoju dla dzieciaków na pewno się sprawdzi. I jeśli chodzi o regały, to mamy dwa takie nowe tutaj. Fajne jest to, że możemy sobie na nich poukładać te pierdółki, które podochodziły. One będą tutaj się Właśnie, one się będą tutaj mieścić, więc sporo przestrzeni do wystawienia ozdób. Oczywiście pasują też do tej komody, więc całkiem to jest spójne. Jeśli chodzi o pierdółki, to mamy płaszczkę, <laughs> elegancka płaszczka, jakieś naszyjniki, kwiatek, mamy też takiego ptaszka na podstawce oraz zestaw z sosami, może trochę bardziej kuchenny. Mamy też dwie nowe lampy, jedna taka na stolik może nocny, a druga lampa stojąca. Są ok, ale też mówię, no mnie jakoś nie porywa ta kolekcja. Dostaliśmy również dwa nowe dywany w tej kolekcji i ten jest całkiem ładny. Ten ma ładny kolor, ładny odcień zieleni właśnie. Więc to by było na tyle. A jeszcze dostaliśmy tutaj nowe oświetlenie sufitowe, to już Wam przybliżę. Fajne, bo proste i takie, które się wpasuje w wiele różnych, myślę, pomieszczeń. Fajne do łazienki, fajne do kuchni, więc to też sobie wykorzystam. I jeśli chodzi o nowoczesne zacisze, to by było na tyle. Dajcie znać, co o tym sądzicie. A my sobie teraz przechodzimy do naszego ogrodu na stole. I to jest kolekcja, która naprawdę mi się podoba i myślę, że to byłby mój taki must have, jeśli chodzi o kolekcję, ponieważ mamy mnóstwo fajnej roślinności, w sensie roślinek po prostu, takich też warzyw wyłożonych na tacy. Naprawdę te gadżety, takie drobne pierdółki są ładne, ale zacznijmy sobie może od tych bardziej podstawowych mebli. Tego krzesła nie jestem fanką. To jest chyba jedyny obiekt w tej kolekcji, który mi się średnio podoba. Tutaj mamy jeszcze ławeczkę, tak? Rustykalna ławka, to jest piękne. Mamy też przepiękne drewniane stoły i to mi się strasznie podoba, te dwa obiekty. Brakowało mi takich dwóch spójnych stołów w tym samym stylu, ale w różnych rozmiarach. Już widzę, że będę bardzo często wykorzystywać drabinę, która chyba może być też półką, rustykalny regał drabinowy właśnie. Przepiękny. Mamy też tutaj zestaw do tworzenia takiego fajnego miejsca na grilla w naszym ogrodzie. I ja kojarzę, że chyba w The Sims 3 była podobna kolekcja. Dajcie znać, czy się nie mylę. To mi się naprawdę mega, mega podoba i wiem, że też będę to bardzo, bardzo często wciskać do moich domów i ogrodów. No i roślinki, o których Wam mówiłam. Przepiękny krzew, <laughs> właściwie drzewko, ukochane drzewko ogrodowe. Nie mam pojęcia, jak się to drzewo nazywa, jeżeli wiecie, możecie mi napisać, chociaż to wygląda trochę na jabłoń. Ja się na roślinach znam jak byk na gwiazdach, <laughs> więc no nie znam się po prostu, nie będę tutaj świrować, że wiem, jakie to są rośliny, bo nie wiem, chociaż to mi wygląda na sałatę i na szczypior. Czy ja się mylę, czy się nie mylę? Pędy drugiej szansy, ale nie jest tutaj napisane, co to są za roślinki. No ale okej. Lecimy dalej. No te roślinki są naprawdę bardzo Bardzo ładne i to mi też wygląda na buraki i marchewkę. Ej, no fajne to jest, dobrze, to jest świetne. To na pewno widzę już, że będziemy sobie wciskać w różnych wnętrzach. To wyglądało mi trochę na jajka. Tak, jajeczka, tylko trochę kanciaste. Może się czepiam. Dobra, no czepiam się, no wiem. Grzyby i jakieś maliny, jeżyny. Czekajcie, przybliżmy sobie to jeszcze bardziej. Właśnie, kanciaste jajka i owoce i grzyby. U mnie jeszcze też sporą rolę może odgrywać reshade, że tutaj na przykład widzicie, że te cienie się tak dziwnie bagują. To jest przez reshade'a. Ale no niektóre obiekty mogłyby być trochę lepiej dopracowane, nie być takie kanciaste, ale jak się z daleka na to patrzy, to nie widać, że to jest takie <laughs> kanciaste. Mamy też talerze i jakieś serwetki. No tak czy inaczej ta kolekcja mi się podoba i ja uważam, że to jest must have, bo jest tu wiele takich elementów, które można sobie wcisnąć w naprawdę każdym, każdym domu czy mieszkaniu. Dywan też jest ok, bardzo neutralny, myślę, że też i uniwersalny. To jest fajne do pokoju nastolatki, w takich różowo-pastelowych, turkusowych odcieniach. No i mamy też pergolę. Pergola jest piękna, jest zwykła, prosta, ale jest też bardzo ładna. Też ją będę wykorzystywać, ładne odcienie drewna. I słuchajcie, ta podłoga to ona jest w podłogach. <laughs> Logiczne, nie? I mamy całkiem sporo tych odcieni, chociaż one są bardzo zbliżone do siebie, niewiele się różnią. To jest to samo akurat. No ja starałam się tutaj kilka wyciągnąć, żebyście mogli sobie porównać. Fajne płytki ogrodowe, ale czy są jakieś takie bardzo zachwycające? No nie powiedziałabym, ale na pewno przydatne. Przydatne, myślę, że też będę z nich korzystać. No i to by było na tyle. 50 nowych obiektów, jeżeli zdecydujecie się na obie te kolekcje. Dajcie znać, która podoba Wam się bardziej. A ja teraz zapraszam Was na rozdanie i przedstawię Wam właśnie zasady tego rozdania. Pamiętajcie, że żeby wziąć udział, musicie mnie publicznie subskrybować. Ja to sprawdzam, ja zresztą widzę, czy Wy publicznie subskrybujecie. I jeżeli tej publicznej subskrypcji nie macie, to z automatu Wasz udział się nie liczy, Wasze zgłoszenie. Więc kochani, w opisie macie linka w ogóle jak ustawić. Jeżeli nie wiecie, jak ustawić tę publiczną subskrypcję, to w opisie macie właśnie linka. A żeby wziąć udział w tym rozdaniu, musicie napisać komentarz, w którym dacie znać, dlaczego chcecie wygrać daną kolekcję, czyli dlaczego chcecie wygrać nowoczesne zacisze lub ogród na stole. Możecie się zgłaszać po obie te kolekcje, czyli jeżeli chcecie zgarnąć dwie, to wtedy zgłaszacie się dwa razy, piszecie dwa komentarze tutaj na YouTube oraz dwa komentarze na Instagramie pod postem konkursowym i w komentarzu na YouTube dodajecie Waszą nazwę z Instagrama, a na Instagramie w komentarzu tam dodajecie Waszą nazwę z YouTube'a, tak żebym mogła zweryfikować Wasze konta i to, czy mnie obserwujecie, czy nie. Zgłaszać możecie się od dzisiaj do 30 listopada, a wyniki ogłoszę 1 grudnia. Kochani, życzę Wam powodzenia, dajcie znać, co sądzicie o tych kolekcjach. Zapraszam do łapkowania, komentowania i subskrybowania. No i cześć!